Chodź zobaczymy tutaj. Kurczę, nie wiem, czy mi latarka nie szwankuje. Wyłącz swoją na chwilę.
Bateria. A, jest słabsza.
Aha.
Mogę już?
Bateria, no. Tu jest takie jakby co, zaplecze ich?
No.
To tak wygląda, nie? Pełno sprzętu.
Od dwa tysiące siedemnastego roku.
Dzień dobry widzowie, witamy Was z opuszczonej szkoły filmowej. Zaraz wejdziemy sobie do głównego punktu.
Tu już się sypie troszkę.
A, tam jest, ok. Zobaczcie, pełno sprzętu, monitory, telewizory.
Ale śmierdzi.
Zobacz, to wszystko jeszcze tak zdrowo wygląda.
Książki.
Cała, cała tutaj szafa.
A no? Jeszcze nie rozkradli, patrz.
Patrz.
Dziwne. A to chyba jakaś była restauracja na dole też.
Na pewno.
Patrz, to nie są z taśmy jest.
Tak, to są te, te pudła, no. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale wiem, o co chodzi.
Skot.
Tu jest chyba nawet jeszcze taśma, tak? W środku? Tak, to jest taśma.
No tak wygląda, no.
Jasne, że tak. Zobaczcie.
Magnetic tape. Fajne.
Uważaj, uważaj.
Tam jeszcze z piętro.
To może pójdziemy na te piętro, nie?
Najpierw na piętro, no.
Dobra, tutaj nic nie ma, to chodźmy na górę.
Bo ta sala to...
To znaczy, no tam ktoś jest i sobie też prawdopodobnie nagrywa, robi zdjęcia. To poczekamy, jak skończą, a później sobie pójdziemy tam.
Mm. A to jest projektor chyba, nie?
Gdzie?
Co to?
Yy, to nie jest projektor. Czekaj, to wygląda na...
Patrz.
Co to jest?
Nie niszcz, nie kradnij. Tak tu się chyba dawało na górę takie i się włączało światełko.
Albo... Tak, tak, no ja wiem, o co chodzi, ale teraz mi brakło określenia na to.
Ja wiem, fachowo. Płyty winylowe.
Płyty winylowe, no.
Mm. Patrz, ile tego tu jest. Ogólnie to jest stara szkoła. Bardzo stara.
Dobra.
A co tu u góry? Pusto.
Pusto.
Hmm. Ogólnie to cała ta otoczka tej sali kinowej chyba, nie? Wykłady jakieś były.
No to wygląda na takie duże, widzisz, sale.
Mhm.
Ale w ogóle w fajnym miejscu to jest, nie ten obiekt cały.
W fajnym miejscu, ale... Tak. Ogólnie to było kiedyś wystawione na przetarg. Ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku niestety się nikt nie zgłosił do tego.
O kurczę, ale to zobacz.
Jakieś plany były,
Czekaj, zerknę.
ale na planach się skończyło. O! Tu jeszcze nie widziałem.
Aha, tutaj jesteśmy u góry, zobacz.
Już jest pusto. A tam były kiedyś filmy przechowywane.
Zobacz, to są... To są takie kabiny jakby, nie?
Mhm.
I tu jest podgląd na całą scenę.
Mhm.
Nie jest pusto, bo jeszcze tam sobie chodzą na dole. Czy to ty świecisz?
A tu ja świecę.
Aha.
No wiecie, że kościół widzieli.
No dobra, okej, to idziemy na dół.
Filmy były przechowywane.
Czekaj, tutaj też są schodki.
Jak to wygląda? Ogólnie obiekt jest bardzo stary, zniszczony. Teraz znowu też pozalewało to wszystko. No chyba można zejść też.
Tylko że tutaj zejdziesz od razu.
A.
Wiesz, o co chodzi?
O.
Tak to wygląda, że to jest bezpośrednie zejście na dół. Patrz.
To zamykają się. Tutaj też są takie pudełka.
Tutaj było główne wejście i tutaj też główne wejście chyba na całą salę. Tak to wygląda.
Aha. Tymi schodami
Tak, tędy myśmy weszli. Kurczaki.
Mogę was prosić, żebyście się skryli na chwilkę.
Okej.
Chylili?
Dzięki. Dajcie nam jeszcze pięć minut i uciekamy.
Dobra, dobra.
Zdjęcia też robili.
O.
Zdjęcia robili.
Na pewno.
Tutaj to jest bezpiecznie, bo te wszystkie sufit cały zalany. Aha, tu są te wszystkie przekładnie, transformatory i te sprawy.
No, te całe rozdzielnie i w ogóle. O kurczę, tutaj ile leży tych.
Co to jest?
Patrz, to wygląda.
Jak schron.
Jakie to ciężkie.
Schron. To był schron. Wow. Ale wow.
No. Zobacz.
A podpisane to jest? Tak.
Wiesz co, tutaj na pewno coś jest w jakiś sposób podpisane.
Oryginał.
Tylko to już jest też tak brudne, zabrudzone. Ciu, a to jest normalnie jak schron.
Przecież widzę po drzwiach, że to jest schron.
Ja. O, w mordę. Ale jaja. To jest normalny labirynt. O, w mordę, no nie wierzę. Jaki tu jest klimat. Okej, w tym miejscu byliśmy. Ja to po prostu teraz przeszedłem tutaj tymi schronami. Ale wypas.
Dobra, wrócimy tą samą drogą. Ja myślałem, że to jest takie jedno małe pomieszczenie, a tu jest po prostu przejście za przejściem. Tędy przejdziesz do tamtych pomieszczeń. No.
Zresztą są jeszcze te stare telefony takie w koszyku. Widzisz to? W telewizji, ojej, nie pokazuję telewizji.
Zobaczcie, ile tutaj tego starego sprzętu. Stare telefony. Ekstra. Tutaj jest drugi karton, zobacz, ile tego jest tutaj.
Eee. Miałyby dzieci zabawę.
Za słaba latarka chyba, wiesz. Ale chyba coś widać.
Widać coś? Wow. Ale to już wygląda strasznie.
Ale powiem szczerze, ten sufit <laughs>
No, troszkę niebezpiecznie. Ale powiedz, że robi wrażenie.
robi wrażenie, no. Ło. Uważaj, bo tu ślisko.
Mokro.
Ślisko i mokro, no.
Przełącz na nocny tryb. Fajnie. Oj. Coś spada z sufitu.
Nie, tam ktoś chodzi.
Które mieliśmy miejsce? Który rząd? D czternaście. Chyba jest wolny.
Dwie.
Skoczysz po popcorn? Ekstra. Kurczę, nie będzie tak tego za bardzo widać. Moja latarka trochę tego nie ogarnia. A jeszcze mi baterie już padają.
Moja.
O.
Oj, oj. Ale wielkie, nie?
Wielkie, no. Co, będziemy wychodzić.
Na tym. Ale to jest tak fajnie, że można by tu zostać, no.
Tak przyjemnie, nie? Tak przyjemnie.
Wola ten sufit gdzieś.
Przyjemnie i spokojnie, no. Co bardzo, za bardzo nie można o tym suficie powiedzieć. Bo w każdej chwili to może czasnąć na dół. Ale nie masz tak źle. Dobra, z tego miejsca będziemy się żegnali i jedziemy dalej. Myślę, że pokazaliśmy wszystko, obeszliśmy te wszystkie korytarzyki tutaj zaplecza. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się. Cześć.
Cześć.